Dzień dobry, witamy Was na kolejnych zajęciach z rytmiki. Przywitamy się naszym jesiennym pozdrowieniem.
Piosenka.
Pani jesień przyszła
Doszła do nas i przyniosła jarzębinę.
Dzieci, jak się dziś czujecie?
Dobrze. Dobrze.
Jaką macie minkę? Jakie piękne minki. Dobrze, moi kochani, wstańmy, zróbmy razem duże koło. Koło, koło, zróbmy wielkie koło, a przy tej piosence złapmy się za ręce. Koło, koło, zróbmy wielkie koło, a przy tej piosence złapmy się za ręce. O, jak wesoło, jakie piękne koło.
To jest jajo.
A teraz, moi kochani, będziemy maszerować. Połóżcie wasze ręce na bioderka. Stańcie bokiem do koła. I przy wyprostowanych plecach podnosimy kolana wysoko do góry. Idziemy, maszerujemy. Bardzo dobrze. Paniu, maszerujemy. A teraz maszerujemy klaszczemy. A teraz bieg na palcach. Hej, hop, do góry skok. I biegniemy jeszcze raz. I bęc. Teraz skoki koników, stoi na nogę. I opa, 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 opa. Po rozgrzewce. Hop, hop, sa, sa, skacze. Jeszcze idziemy na piętach, czubki palców stóp w górę.
A ja mogę biec. Nie jest biegnięcie na piętach. Fajnie jest.
Hania, ty dotykasz nogami o ziemię. Widać.
A teraz, moi kochani, rozpoczniemy sobie od zabawy, która nazywa się Magiczny klej. Wstajemy wszyscy.
W tej zabawie będziemy przyklejać do siebie różne części naszego ciała, a w międzyczasie będziemy tańczyć, poruszając się po sali. Róbcie to samo co my, naśladujcie nas.
Czyli na przykład by...
Chodzimy sobie po sali i na początek tańczą nasze ręce.
Ręce się witają,
Możemy rękami kręcić, możemy rękami obracać, możemy rękami machać.
Kiedy ręce się witają, witają, to na
I przyklejamy ręce. Możemy ze wszystkimi przyklejać i tańczymy.
To magiczny klej, ojej, ojej. To magiczny klej, ojej, ojej. To magiczny klej, ojej, ojej. To magiczny klej, ojej.
Puszczamy nasze ręce, a teraz będą tańczyć.
Plecy się witają, witają.
Plecy tańczą. Chodzą sobie nasze plecy i tańczą.
Plecy się witają, witają. Kiedy plecy się witają, witają, to na chwilę się sklejają.
Plecy, plecy, plecy. I uwaga, plecami się przyklejamy. I tańczymy nie odrywamy.
To magiczny klej, ojej, ojej.
Staramy się przykleić, nie odrywać i tańczyć, jak się uda.
To magiczny klej, ojej, ojej. To magiczny klej, ojej, ojej. To magiczny klej, ojej.
I puszczamy plecy, a teraz będą tańczyć łokcie.
Kiedy łokcie się witają, witają.
Nasze łokcie tańczą.
Kiedy łokcie się witają, witają. Kiedy łokcie się witają, witają, to na chwilę się sklejają.
I łokcie się przyklejają, uwaga. I tańczymy, obracamy się.
To magiczny klej, ojej, ojej.
Ojej, to magiczny klej.
To magiczny klej, ojej, ojej. To magiczny klej, ojej, ojej.
To magiczny klej. To magiczny klej.
To magiczny klej, ojej.
Bardzo dobrze. Dzisiaj wykorzystamy sobie do zabaw.
Gazety.
Tak jest. Usiądźcie wygodnie, ja rozdam wam gazety.
Aha.
A wy poproście panie o gazety, abyśmy mogli się nimi pobawić razem. Zatrzymajcie film i pójdźcie po gazety. Gazety zrobić. Gazety wydobywają bardzo fajne, ciekawe dźwięki. Na początek weźcie gazetę w ręce i mocno w nią dmuchnijcie.
Gazety szeleszczą, gdy na nie dmuchamy. To dobre ćwiczenie oddechowe. Gazety też, gdy nimi poruszymy, potrafią naśladować szum wiatru. Nasze gazety wspaniale też potrafią naśladować, oprócz szumu wiatru, mogą też naśladować kapanie i mały deszczyk.
A jak je położymy?
Gdy położycie je na podłodze albo na swoich kolankach, wystarczy delikatnie będziecie stukać w nie paluszkami i usłyszycie, że pada mały deszczyk. Spróbujcie tak jak my.
Patrzyłem łapę.
A gdy zaczniemy uderzać całymi dłońmi, wywołamy wielki deszcz. I uwaga, znowu pada mały deszczyk. Mały deszczyk paluszkowy. A teraz uwaga, duży deszcz. Wielka ulewa. Bardzo dobrze. Weźmy teraz nasze gazety i użyjmy je do pierwszej zabawy. Złóżcie swoje gazety. Włóżcie je sobie pod pachę i wyruszymy teraz na jesienny spacer.
Tato, pomożesz? Pomożesz.
Mogą być problemy ze składaniem gazety.
Można ją złożyć.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Uwaga, wkładamy gazetę pod pachę jak parasolkę i spacerujemy. Ach, jaka ładna pogoda dzisiaj na spacerze. Niestety nagle zaczęło padać. Wyciągamy nasze gazety.
Szybko na łóżku.
Robimy sobie daszek i teraz już na nas nie napada, możemy biegać razem z daszkiem.
A jeszcze nie spadł.
Przestało padać, ściągamy nasze gazety i powstały kałuże. Teraz przez kałużę możemy przeskakiwać. I hopa, hopsa, hopa, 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 hopsa, hopa.
Przeskakiwać, a nie.
Przeskakujemy, Haniu, nie wskakujemy. Hop, hopa, hopa.
Tomek!
Musicie uważać, żeby na siebie nie powpadać. Teraz wybieram sobie jakąś kałużę, wskakuję na nią i hop.
Oberwałeś mi gazetę.
I depczemy ją nogami. Podskakujemy gazetę.
To się może
A teraz uwaga, nasze gazety zostają na podłodze i pobawimy się w zabawę.
Tato,
Na gazecie zostaje.
do się.
Na gazecie zostaje. Będziemy do naszą gazetę układać różne części naszego ciała. Uwaga, najpierw biegamy i omijamy nasze gazety. Uwaga! W naszej gazecie zostają, na gazecie zostają dwie stopy i dwie ręce.
Idź przed bociany.
Brawo! Mam nadzieję, że wam też się udało. Uwaga, teraz przeskakujemy przez gazetę i hop, sasaj, hop, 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 hop. Uwaga, na gazecie zostaje pupka i dwie pięty.
O,
Brawo! Znowu omijamy gazetki.
a to jest smarkocz?
Uwaga! W gazecie, na gazecie zostaje jedna stopa.
Tato, to jest smarkocz?
Brawo!
Ja też miałem ze
I znów przeskakujemy i hop, sasaj, hop, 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 hop.
Smarkocz?
Uwaga! Na gazecie zostają plecy.
Możecie ją pionową. Możecie ją pionową pomoczyć i wtedy
Wyśmienicie. Ostatni raz biegamy, omijamy gazety.
Pionową może to będzie może zostać.
Piłka!
Uwaga, uwaga! Na gazecie zostaje ucho i pięta.
O, ja.
No w sumie łatwo.
To nie było łatwe zadanie.
Ale udało się.
Uwaga, uwaga. Teraz naszą gazetę możemy z niej wydobyć dźwięki też, zobaczcie. Gdy będziemy ją poruszać, trzymając ją za dwa końce. Bawimy się teraz w zabawę, że gdy gram, chodzimy i trzymamy gazetę w ręku, a gdy przestanę grać, poruszamy ją. Uwaga, chodzimy z naszymi gazetami jak z instrumentem.
Daj, daj. Ja to mogę
I poruszamy naszą gazetą. I idziemy dalej.
Tosia, porwała mi gazetę. Normalnie, na gazetę.
Aha.
To ja tego nie zrobiłam.
Poruszamy. Gdy komuś z was zdarzyło się to, co mi, czyli gazeta się porwała, teraz spróbujmy naszą gazetę pięknie zgiąć w wielką kulę. Tak ściskamy ją mocno, one też wtedy szeleszczą, też wydają fajne dźwięki. I z naszą kulką będziemy teraz biegać sobie, a gdy muzyka się skończy, musimy ją podrzucić i złapać, żeby nie spadła na ziemię. Zobaczymy, komu się uda taka trudna sztuka.
A taka może być kuleczka?
O, bardzo ładna. Uwaga, biegamy z naszymi kuleczkami. Podrzucamy kulkę, hej hop.
Hej hop.
I łapiemy. Jeszcze raz, hej hop.
Hej, hop.
Hej hop.
I łapiemy.
Hej, hop. Jeszcze raz, hej, hop. I ostatni raz biegniemy. Uwaga, i podjeżdżamy. Hej, hop. I jeszcze raz, hej, hop.
Mi tato ani
Uwaga, uwaga, teraz za Zosią ustawimy się w pociąg, wy też ustawcie się za jednym z dzieci w pociąg i ruszymy i nasze kulki wrzucimy do kosza na śmieci. Poprosimy panią, żeby przygotowała nam kosz na śmieci, a nasze kuleczki wylądują pod biurkiem. Uwaga, uwaga. I ruszamy. Dziękuję. I wrzucamy. Bardzo dobrze. Siadamy sobie wygodnie na chwilę. Zapraszam, zapraszam, siadamy na dywanie albo na podłodze. Moi kochani, dzisiaj nauczymy się drugą zwrotkę do naszej piosenki o Pani Jesieni. Spróbujmy razem zaśpiewać o Pani Jesieni, piosenkę naszą. Idzie do nas Pani Jesień, co dobrego nam przyniesie, więc jabłuszka i gruszeczki, i brzoskwinie i śliweczki, groch, fasolkę, pomidorki, a ziemniaczków całe worki i nie jeden też ogórek, a orzeszki dla wiewiórek. I dzisiaj druga zwrotka, powtórzcie razem z nami. Idzie do nas Pani Jesień.
Idzie do nas Pani Jesień.
A co jeszcze do nas niesie?
A co jeszcze do nas niesie?
Drzewa pięknie przystrojone.
Drzewa pięknie przystrojone.
Listki żółte i czerwone.
Listki żółte i czerwone.
Pełne grzybków też koszyki.
Pełne grzybków też koszyki.
A w ogródkach słoneczniki.
A w ogródkach słoneczniki.
Czy dla dzieci też coś będzie?
Czy dla dzieci też coś będzie?
Tak, kasztanki i żołędzie.
Tak, kasztanki i żołędzie.
I końcówka naszej zwrotki ostatniej brzmi tak. Idzie jesień, idzie jesień.
Idzie jesień, idzie jesień.
Tyle dobra dla nas niesie.
Tyle dobra dla nas niesie.
Tak, uwaga, to spróbujmy drugą zwrotkę w wersji z dziurami, czyli musicie uzupełnić brakujące słowa. Uwaga. Idzie do nas pani, a co jeszcze do nas niesie? Drzewa pięknie przystrojone, listki żółte, pełne grzybków też koszyki, a w Słonecz. Czy dla dzieci też coś? Tak, kasztanki i żołędzie. Idzie jesień, idzie jesień, tyle dobra dla nas niesie. Wspaniale. Spróbujmy teraz połączyć obie zwrotki ze sobą. I zwrotkę pierwszą, i zwrotkę drugą.
I trzeci, i czwarty, i piąty.
Uwaga. I końcóweczkę. Uwaga. Idzie do nas pani jesień, co dobrego nam przyniesie. Więc jabłuszka i gruszeczki, i brzoskwinie, i śliweczki, groch, fasolkę, pomidor, a ziemniaczków całe worki i nie jeden też ogórek, a orzeszki dla wiewiórek. Idzie do nas pani jesień, a co jeszcze do nas niesie? Drzewa pięknie przystrojone, w listki żółte i pełne grzybków też koszyki, a w ogródkach słoneczniki. Czy dla dzieci też coś będzie? Tak, kasztanki i żołędzie. Idzie jesień, idzie jesień, tyle dobra dla nas niesie. Wyśmienicie. Teraz, moi kochani, kolejna zagadka dla was. Mam dla was 3 dni tygodnia, ale każdy dzień ma inny rytm i inną melodię. Spróbujcie zapamiętać po kolei dni, które wybrałem. Pierwszy dzień to poniedziałek, poniedziałek,
Poniedziałek.
wtorek,
Wtorek.
niedziela.
Nie.
Niedziela.
Jeszcze raz, żebyście zapamiętali, posłuchajcie się, uwaga.
Ale każdy po jednym mieli.
Poniedziałek,
Poniedziałek.
wtorek,
Wtorek.
niedziela.
Niedziela.
Teraz zagram melodię, a wy razem z nami spróbujcie odgadnąć, jaki to był dzień tygodnia. Uwaga.
Wtorek.
Niedziela.
A czy pasuje wtorek?
Niedziela. Niedziela.
Czyli jaki?
Niedziela.
Tak. Niedziela. Tak samo odgadliście. Niedziela. A ten?
Poniedziałek.
Tak, jest to poniedziałek. Poniedziałek. A ten dzień?
Wtorek.
Tak. Wtorek.
Wtorek.
Bardzo dobrze, wybraliście wszystkie moje dni tygodnia. A teraz zabawa, która nazywa się Symfonia Sylab. W tej zabawie za chwilę wymyślę wyraz na dwie sylaby. Podzielimy się na dwie grupy. U was mogą być to grupy chłopcy-dziewczynki na przykład, tak?
Ale u nas będzie.
I każda z grup dostanie Jedną sylabę do zaśpiewania. Będziemy ją śpiewać na melodię Stary Niedźwiedź mocno śpi. Na początek zgadywać będzie Dominik. Dominiku, zapraszamy Cię do pokoju. Na razie wyjdź, schowaj się, o tam, dobra, żebyś nie podsłuchiwał. A my powiemy wyraz. Podzielimy go sobie na sylaby. Najpierw powiem Wam po cichutku. Będzie to wyraz głowa. Uwaga. A teraz podzielę go na sylaby. Jedną sylabę damy chłopcom. Dzisiaj będzie reprezentowała je Hania. Dobrze, żeby można było podzielić. I Hania będzie śpiewała. I Zosia, jako dziewczynki, będzie śpiewała. Dobrze? <clears throat> Uwaga. Śpiewamy razem. <clears throat> U was też chłopcy śpiewają swoją sylabę, dziewczynki swoją. A jedną osobę wybierzcie, żeby razem z Dominikiem zgadywała. Dominiku, poprosimy cię, chodź. Teraz, tak jak dzieci w przedszkolu, będziesz musiał odgadnąć, co to za wyraz ci przygotowaliśmy. Śpiewamy dwie sylaby. Hania śpiewa jedną swoją, Zosia swoją. Wy tak samo, dziewczynki śpiewają jedną swoją, a chłopcy swoją. I zgadujemy. Czy odgadniecie, co to jest za wyraz? Uwaga. Gło, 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 gło. Gło, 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 gło. Ba, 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 ba. Gło, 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 gło. Wa, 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 wa. Dominiku, czy wiesz, jaki to był wyraz z tych dwóch sylab?
Głowa?
Tak, to była głowa, brawo! Czy wy też odgadliście, że to była głowa? Dobrze, po kolei. Teraz Zosię weźmiemy, wybierzcie nową osobę do zgadywania. Ona będzie zgadywała razem z Zosią.
Ja będę chłopców.
Mamy już chłopców i dziewczynki, więc podzielę wam nowy wyraz. I nowy wyraz będzie brzmiał... Misio. Uwaga. A Zosi i na Hani, uwaga, Haniu śpiewa. Myśl, sio, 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 sio. Dobra, uwaga. Zosiu, poprosimy cię.
Idę.
Zosiu, mamy dla ciebie nowy wyraz.
Mhm.
Siądź tu z nami i posłuchaj uważnie. U was też ta osoba, która zgaduje, niech teraz uważnie słucha. A my śpiewamy, uwaga, swoje sylaby.
Mi czy zio?
Uwaga. Hania śpiewa swoją, Dominik swoje. Uwaga. Mi, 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 mi. Sio, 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 sio. Sio, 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 sio. Mi, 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 mi. Sio, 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 sio. Zosiu, czy wiesz, co to za wyraz?
Misio.
Tak, bardzo dobrze, wspaniała odpowiedź. Dobrze, Misio.
Nadia.
Damy szansę jeszcze Hani, wy też zamieńcie się jeszcze na chwilę. Hania nam się schowa, a ja przygotuję wam nowy wyraz. Nowy wyraz to... Kotek. Uwaga. Powiemy Dominikowi jedno. I Zosi. Tak? Uwaga, zaprosimy Hanię. Haniu, chodź! Zapraszamy cię. Uwaga, uwaga, spróbujcie razem z nami odgadnąć, co to jest za wyraz.
T,
Ko, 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 ko. Ko, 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 ko. Tek, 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 tek. Ko, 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 ko.
Czy to była kura?
Nie, to nie była kura. To był wyraz złożony z dwóch sylab. Jakie, Haniu, sylaby słyszałaś?
Ko.
Ko i druga sylaba?
K. Nie.
Zosiu, poprosimy cię o twoją sylabę. Tek. Mamy ko i mamy tek. Ko, tek.
Kotek!
No a ty...
To kotek, tak, to bardzo dobra odpowiedź. Brawo, Haniu, udało ci się. Ty też odgadliście, że to będzie kotek?
Mogę jeszcze raz ostatni raz. Mogę ostatni raz.
Jestem. Uwaga, uwaga. Bardzo, bardzo dobra odpowiedź. Brawo dla was. Tą zabawę możecie bawić się z paniami, żeby panie wymyślały, jaki tutaj wyraz. A na koniec, moi kochani, pobawimy się w jeszcze jedną zabawę.
O, jest jedno.
Zabawę w chochlika. Dzisiaj chochlikiem będzie Zosia. A wy wybierzcie sobie swojego chochlika. Uwaga, chochlik to jest takie stworzenie z bajki, które jest bardzo psotne i czasami ma jakieś możliwości czarodziejskie. Dzisiaj Zosia będzie chochlikiem i kogo dotknie, ten zamienia się w dziwnie chodzącą i wydającą dziwne odgłosy maszynę. Na przykład e, u, e, u, e, u. Możecie wymyślać swoje odgłosy.
Ale chodzi. Ale chodzi.
Tak, ta maszyna chodzi i się rusza. Uwaga, wybierzcie chochlika. Chochlik sobie chodzi między wami i kogo dotknie, ten zostaje zamieniony w dziwną maszynę. Dodatkowo możecie też poprosić o pomoc panią, żeby odczarowywała dzieci od chochlika, czyli kto zostanie dotknięty przez chochlika, jest zaczarowany, a kto dotknięty przez panię, będzie odczarowany.
Czyli tato będzie odczarowywał?
Nie, ja tylko was, dzisiaj was Zosia tylko zaczarowuję. Uwaga, wy sobie chodzicie, a kto dotknięty zamienia się w maszynę. Dobra, odczarowuję was już. Jesteście wolni. Siadamy już sobie wygodnie. I pożegnamy się już dzisiaj z wami.
Mówiłam
Na pożegnanie pożegnamy się jak dinozaur, jak kot i jak pies.
Ser, ser, ser.
Na początek żegna się z nami dinozaur.
Dinozaur, kot i pies.
Teraz żegna się z nami piesek. Hał, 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 hał.
Hał, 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 hał.
A na koniec żegna się z nami kotek. Miau, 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 miau.
Miau, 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 miau.
Dziękuję wam bardzo serdecznie. Do zobaczenia.